A my teraz od młodych do młodych. Do końca marca mogą zgłaszać się studenci chcący zdobyć student, tytuł studenckiego Nobla. No nieźle, nieźle. Zaraz się dowiemy, kto może i dlaczego teraz, a nie wtedy, kiedy ja studiowałam. Witam bardzo serdecznie. Niezależne Zrzeszenie Studentów, Kasia Kostrzewa i Jakub Dębski. Słuchajcie, to już druga edycja tego konkursu, tak? I w tym roku to jest Studencki Nobel dwa tysiące dziesięć, Twoja szansa na sukces.
Tak, zgadza się. Zgadza się, dokładnie tak. Właściwie jest to już kolejna edycja. Wcześniej realizowaliśmy ten konkurs trochę pod inną nazwą. Z tym, że od dwóch lat już funkcjonuje jako Studencki Nobel i tym razem po raz kolejny będziemy wybierać tego najlepszego studenta w kraju.
No dobrze, to teraz czy w tym konkursie mogą wziąć udział studenci tych kierunków na przykład wieczorowych albo zaocznych, czy tylko ci, którzy studiują dziennie?
Jesteśmy przygotowani na zgłoszenia zarówno studentów wieczorowych, dziennych, jak i zaocznych z niemalże wszystkich uczelni łódzkich. Mamy nadzieję, że wszyscy studenci będą zachęceni i będą zgłaszać się i przedstawiać swoje osiągnięcia.
Dobrze, dobrze, nie tak wszyscy, bo na pewno są jakieś kryteria, które hipotetyczny <laughs> studencki Nobel musi spełniać.
E, oczywiście są, ale tak naprawdę jest to tylko jedno kryterium, które jakby tutaj jest tym kryterium wymaganym. Jest to średnia minimum cztery zero z ostatniego semestru. Nie jest to jakaś kosmiczna średnia, więc myślę, że sporo studentów spełnia ten wymóg. A cała reszta są to tylko kwestie, które mogą zadziałać na plus takiego studenta. Czyli doceniamy tutaj całą działalność studencką związaną z uczelnią, ale także poza nią. Oprócz tego punktujemy wysoko również znajomość języków obcych, wolontariat, działalność w różnych stowarzyszeniach, fundacjach, no i właściwie całą stu- aktywność studencką.
Konkurs przebiega w kilku etapach, tak? Powiedzcie nam, jak to trochę wygląda. Najpierw trzeba się zgłosić na stronie internetowej, którą teraz widzimy na naszych ekranach, a co później?
Bardzo prosty jest cały przebieg konkursu. Najpierw taki student, który potencjalnie chciałby dostać tą nagrodę Studenckiego Nobla, zgłasza się na stronie internetowej studencki nobel kropka com. Tam wypełnia krótką ankietę, gdzie chwali się swoimi osiągnięciami, wypełnia oczywiście ważne informacje odnośnie swoich danych. Później my to wszystko przetwarzamy, punktujemy i osoby, które zostaną zakwalifikowane do następnego etapu. Znaczy najpierw wybieramy laureatów uczelnianych, czyli z każdej uczelni będzie wybrany najlepszy student. Ci laureaci będą brali udział w etapie regionalnym, spośród których wybierzemy jednego laureata regionalnego.
Trochę mało.
Ale, ale jest dodatkowa szansa dla innych studentów, ponieważ w tym roku wprowadziliśmy tutaj konkursy branżowe.
Ale...
Jest dziesięć dyscyplin, z których można również brać udział i w ten sposób zakwalifikować się do tego etapu ogólnopolskiego. No i później etap końcowy, czyli ten ogólnopolski, gdzie wybieramy najlepszego studenta w kraju.
A potem, Kasiu, w czerwcu już będziemy znać imię i nazwisko.
Tak, będziemy znać imię i nazwisko najlepszego studenta w Polsce.
I oby on był z Łodzi.
Tak, mamy taką nadzieję, dlatego serdecznie zapraszamy studentów łódzkich, bo nie ukrywamy, że łódzki N Z S ma ambicje, żeby to właśnie student z naszego regionu został najlepszy.
Tak właśnie czuję te ambicje od Was płynące. No dobrze, to trzymamy kciuki, drodzy studenci, za Was. Zgłaszajcie się do tych młodych ludzi. Powodzenia w takim razie i, i dzięki za rozmowę.
Bardzo dziękuję.